Dlaczego dieta bezglutenowa w celiakii nie działa? Odkryj związek z SIBO. Nazywam się Tomasz Warchoł i jestem dietetykiem klinicznym. Specjalizuję się w chorobach jelit, w tym celiakii i chorobach metabolicznych. Niestety niektórzy pacjenci mimo przestrzegania diety bezglutenowej nadal doświadczają dolegliwości. Badania wskazują, że u części z nich może występować przerost bakteryjny jelita cienkiego, znany jako SIBO. W jednym z badań stwierdzono, że aż 31% pacjentów z celiakią, którzy nie reagowali na dietę bezglutenową, miało pozytywny wynik testu oddechowego na SIBO. SIBO to stan, w którym dochodzi do nadmiernego wzrostu bakterii w jelicie cienkim. Objawy SIBO obejmują wzdęcia, bóle brzucha, biegunkę oraz zaburzenia wchłaniania składników odżywczych. To tylko wierzchołek góry lodowej. Celiakia to złożona choroba, a jej zrozumienie wymaga dalszej edukacji. Na moim profilu znajdziesz dodatkowe informacje, porady i wskazówki. A jeśli potrzebujesz profesjonalnej pomocy, zapraszam do współpracy.